O ile sobie przypominam, umowa była inna. Umawialiśmy, że dopóki nie skończysz swojej pracy, nie będziesz się ze mną kontaktował pod żadnym pozorem.
Ale niech pan zrozumie, sytuacja wymknęła się spod kontroli.
No widzi pan? Jak zostałam zarządcą, jak jest fajnie? Czyściutko, milutko, wszyscy mnie słuchają, wszyscy sprzątają. No, a nie taki syf na klatkach. No. No. Tu. Dobrze myj. Nie bój się wody, woda nie gryzie.
No ale tak szczerze to ja mam okulary, przydałyby się pani jednak okulary.
Max, tu ładnie, to wszystko elegancko.
Dzień dobry.
A co jest źle? Grzegorz, tu, to wszystko.
Dobrze, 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 wiem, dobrze, dobrze.
No, te ranty, to wszystko, te rury, wszystko elegancko.
Dobrze.
A ty jak tam, Helenka, dajesz radę?
Dzień dobry.
Tak, daję radę.
To fajnie jest, nie? No, mówiłam ci.
Bardzo fajnie. No, jak jest miła atmosfera, to wszystko się bardzo fajnie.
No pewnie. No.
No. No. Tu, Max, Max, tu, elegancko, od dołu do góry. No. Dobrze, super. No. No pewnie, pewnie, że tak.
I pieniążków troszkę więcej, oczywiście.
I kasa będzie pewnie, oczywiście. A ty gdzie ty tam, gdzie wy idziecie? Halo, wracać. Tu. Co to jest? Skończyło się. No gdzie, gdzie? Co ty? Tu elegancko.
No dobra, powiem wam wszystko, to co będziecie chcieli. Naprawdę. Będę mówił. Ale nie róbcie tego. Będę mówił wszystko.
Chcesz zostać dobrym socjologiem? To bierz się do roboty i nie wpierdalaj się w cudze sprawy. Przez to całe zamieszanie to musiałem przenieść się na antropologię.
Pan jest chorym człowiekiem.
A kto nie jest?
Proszę pana, ona jest nienormalna.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję panu. Dziękuję.